There comes a time when you think a little less. Your friends tell you you gotta work a little fast. Your father, but it didn't work. The only thing that worked inside was your
Witamy w Wrong Wayu. To jest nasze 10. podejście tego intro. To jest Velex Trike Spider. Niesamowity pojazd elektryczny, który ma 18 koni i niesamowite 80 Nm. Maksymalna prędkość 70 km na godzinę i niesamowicie zrywna sportowa jazda. Zaraz Wam powiem więcej na ten temat.
Wrong way.
Więc to jest jakby zupełnie inne podejście do elektrycznego pojazdu. Jest to sportowy pojazd, który jest przeznaczony raczej do prędkości, do przyjemności z jazdy. Pojazd waży 400 kg, zasięg 120 km, a ładuje się przez mniej więcej 8 godzin, czyli jeżeli nawet przez cały dzień będziemy jeździć takim pojazdem po mieście, wracamy do domu, ładujemy go i znowu jesteśmy gotowi na kolejną jazdę. Jest zamontowana w nim bateria o pojemności 6000, prawie 6000 Wh i dodatkowo potężny silnik 7 kW mocy. Ale co jest najważniejsze, bo to jest mniej więcej 18 koni, ta moc jest dostępna przy każdych obrotach i ma niesamowite 80 Nm momentu obrotowego, czyli pojazd jest bardzo zrywny i przez to, że oczywiście nie ma biegów, bo to jest pojazd elektryczny, zawsze jak damy troszeczkę nawet tylko gazu, to on się od razu rusza. Włączę tylko bieg i jest bardzo zrywny. Dodatkowo zauważyliście, że tutaj w ogóle nie ma hamulca, jak się hamuje tym pojazdem, a mamy po prostu hamulec nożny. I ten hamulec jest skonfigurowany w ten sposób, że jak wciśniemy go, hamują od razu przednie dwie tarcze oraz tylnia tarcza. Jakie są dodatkowe tutaj funkcje i jak się obsługuje ten pojazd? Zasięg tego pojazdu to jest mniej więcej 120 km, czyli na poruszanie się po mieście w zupełności wystarczy. Dodatkowo prędkość maksymalna to 70 km na godzinę, więc znowu raczej poruszamy się tym pojazdem po mieście, nie po drodze szybkiego ruchu. Dalej pokażę Wam więcej informacji tutaj na temat obsługi. Mamy kontrolki do świateł jazdy dziennej i świateł do jazdy w nocy. Dalej trąbkę i drugą trąbkę. Tutaj jest nasza kontrola prędkości. Tutaj mamy kierunkowskazy lewy i prawy, który też pika, żebyśmy go prawdopodobnie wyłączyli, jeżeli mamy kask na głowie. Dodatkowo tu są światła długie, światła krótkie oraz hamulec ręczny, który troszeczkę podobnie funkcjonuje jak w amerykańskich pojazdach, czyli bierzemy, skręcamy koła w lewo, teraz jest hamulec ręczny wyłączony, jest off, zaciągamy go i teraz jest hamulec ręczny włączony i dosłownie jest po prostu ręczny. Dalej mamy parę wskaźników, tutaj możemy nawet zobaczyć, na którym biegu jesteśmy, czyli tutaj widzimy D, czyli do przodu, N, czyli neutralny oraz tutaj jest wsteczny. Biegi się obsługuje tym przyciskiem, czyli tryb jazdy. Oprócz tego dużo więcej tutaj nie ma, jest tylko wielki tutaj czerwony przycisk, który służy wyłączeniu całego systemu elektrycznego, także jeżeli coś się stanie, od razu możemy wcisnąć ten przycisk i zapobiec jakimś zwarciom. Mogą nim jechać też dwie osoby, mamy tutaj też takie fajne nóżki, wtedy można zabrać ze sobą dziecko, albo koleżankę, albo kolegę. Ten pojazd jest tak niesamowicie wyjątkowy i tak bardzo się różni od wszystkiego, co jest na ulicy, że pokażę Wam teraz materiał z GoPro, który nagraliśmy, jak jechaliśmy przez targi tutaj w Ząbkach. Ile ludzi odwróciło głowę i chciało zrobić tylko zdjęcie temu pojazdowi, to jest po prostu niesamowite.